A więc cześć, witajcie bardzo serdecznie w następnym odcinku na moim kanale. No już w następnym odcinku z gry Brawl Stars, tak dokładnie. Jest już następny odcinek z gry Brawl Stars. Nagrywam kolejny odcinek, ponieważ bardzo chce mi się pograć znowu w Brawl Starsy, a bardzo długo czekałem, żebym mógł nagrać, bo nie chcę nagrywać codziennie, chcę nagrywać co jakiś czas. Dzisiaj właśnie sobie pogramy Darrylem. Jeżeli nie wiecie, to zdobyłem go w poprzednim odcinku. To był bodajże czwarty odcinek. No ale <laughs> nie chcę mówić na pewno, bo po prostu do końca no nie pamiętam. Więc no, dobra. Gdzie będziemy sobie właśnie tutaj grali Darrylem? Tutaj właśnie prawdopodobnie w oblężenie. Bo jest taki fajny nowy trybik. Walka z bossem w ogóle będzie jutro. Nie wiem, czy będę znowu jutro nagrywał Brawl Stars. Raczej nie, raczej jutro coś innego nagram. Ale możecie się spodziewać, że i tak odcinek z walką z bossem wejdzie na mój kanał, więc będzie fajnie. Najpierw sobie zagramy Darrylem może w oblężenie, chociaż nie, zrobimy sobie po kolei. Dzisiaj będziemy testowali Darryla na wszystkich trybikach. Otworzymy też sobie te skrzyneczki, więc my możemy od razu sobie zacząć tutaj otwierać. O, bonus, nareszcie, bardzo, bardzo lubię bonusy. Wiecie co, pogramy sobie, będziemy tę skrzynkę otwierali tak co mecz może, to będzie chyba dobry pomysł tak naprawdę. Więc zobaczymy. Ogólnie jeżeli nie wiecie, co robi Darryl, mu się w ogóle sam atak naładowuje i on turla się, bo to jest po prostu robot w beczce. On ma dwa shotguny, on właśnie strzela z dwóch shotgunów. Jest bardzo tak naprawdę dobre. Naprawdę z bliska on zadaje takie obrażenia. Patrzcie, widzicie? On jest kozacki. I to jeszcze mu się samo naładowuje, tylko że on tym się odbija od ścian. I to też w niektórych momentach jest korzystne, lecz w niektórych momentach to się nie przydaje. Chociaż teraz nawet się chyba przydało, więc w sumie spoko, spoko. Fajnie, że mu się to samo ładuje, to jest kozackie. I że on w ogóle, że strzela z dwóch shotgunów, to też mi się bardzo podoba. Fajne to jest po prostu. I wiecie, totalny już shotgunner, no nie? Patrzcie, tylko że nim troszeczkę... Bo to ciężko mi jest trochę wyczuć, jak on strzela czasami, bo on ma te dwa ataki, tak czasami po prostu już nie wiem, co tam się z nim dzieje. Jak widzicie, Darryl jest to naprawdę totalny kozak. W ogóle tu są gemy, których nie zauważyłem, przepraszam. No i dobra, słuchajcie. Nie wiem, czy tak szarżować na nich, bo pamiętajcie, że tutaj to się strzeli i... No, nie możemy tak naprawdę zginąć, co nie? Więc nie możemy też być tacy tutaj otwarci na wszystko. Ale widzicie, fajnie w sumie, że on się odbija, ale czasami to trochę przeszkadza. Na pewno to jego odbijanie pomaga w tym, jak ktoś jest w krzakach i można sobie do niego po prostu podejść i się do niego doturlać. Nie wiem trochę, jak to powiedzieć. No powiedzmy doturlać, co nie? On jest naprawdę kozacki. Bardzo dobre jest w nim to, że on po prostu, że mu się ten super atak sam ładuje. To jest w nim koksu.
Więc no, naprawdę, kto mi nie powie, że on jest kozacki? No raczej każdy mi powie, że Darryl jest super, bo on jest po prostu kozacki. <laughs> No i dobra, słuchajcie, mamy jeszcze tutaj darmowe gemki. No spoko, widzicie, jak my tutaj Nitę zabijamy na kilka hitów, co nie? No, zabijamy ją na kilka hitów. Bo czasami jest trudno trafić z dwóch shotgunów naraz, więc tak troszeczkę. No w sumie to ciekawie. No widzicie, Darryl jest po prostu mega kozakiem. Wygraliśmy pierwszą walkę w tym odcinku. Gwiazdą gry nie byliśmy, ale tak dostaliśmy mnóstwo pucharów. Chciałem bardzo dużo pucharów, znaczy nie bardzo dużo, ale troszeczkę pucharów właśnie Darrylem tutaj zdobyć. 50 tych końców aż. 50 końców, to ja nawet się tyle zdobywa, nie? No właśnie, patrzcie. Wow. Dobra, następną walkę sobie otworzymy po starciu. Myślę, że starcie będzie bardzo ciekawe, ale krótkie cięcie. Już do was wróciłem. Ogólnie nie wiem, czy dzisiaj zdążyłem wszystkie mecze zagrać, więc może sobie tą nagrodę odpuścimy, już była w poprzednim odcinku. To jest to, gdzie tam się te gwiazdki zbiera. Może dzisiaj sobie zagramy właśnie jeszcze w tego Siege'a, nie wiem, jak to się nazywa. No coś takiego. Słyszałem, że ludzie na to mówią Siege często, ale ja do końca nie wiem, jak to się nazywa. To jest takie coś, że tam roboty idą i tam trzeba zniszczyć takie coś a la safe przeciwnika. Nie wiem, czy to jest safe do końca, ale troszeczkę przypomina safe. Powiem wam naprawdę, Darryl jest mega, po prostu, przepraszam, że cały czas o tym mówię, ale to jest super, że on sam ładuje ten super atak. To mi się tak podoba. Że po prostu jakaś masakra, słuchajcie. Nie wiem, czy podjeżdżać tą Shelly, tak szczerze. No chyba możemy ją w sumie podjechać, albo w sumie... Nie wiem, boję się trochę Shelly, tak szczerze. Colta, no nie boję się tak bardzo jakoś Darrylem, ale wiadomo, że i tak może on szkody wyrządzi. Tu jest Rosa. Dokładnie. Możemy pójść na Shelly, bo ona jest tutaj. No troszeczkę możemy, chociaż w sumie obiliśmy ją. Może ona też nas obiła. <laughs> Dobra, chodźmy sobie tutaj. Tam chyba jest Rosa, no właśnie, tylko nie trafiłem w nią. Więc no. Fajnie, patrzcie, to nawet macie ten, że sam się ładuje, więc naprawdę to jest super. Kozackie, naprawdę fajne. Patrzcie, kozackie! Przepraszam, że tak zrobiłem, ale... Jest! Zabiliśmy ją i mamy teraz 7 power cube'ów. No naprawdę, Darryl robi tutaj grozę na planszy. Nawet tak jest napisane w jego opisie. Więc fajnie. Ciekawe, kiedy będziemy mieli legendarne postacie, albo mityczne, co nie, albo epickie. Przepraszam, że tak spamię, ale muszę. A dobra, w ogóle, którzy byliśmy? Trzeci czy... Tak, trzeci, plus 5 pucharek. W sumie to nawet spoko. Oj, tutaj mi się bateria trochę wyładowuje na telefonie, więc sobie szybko zagramy. Tworzymy sobie od razu skrzyneczkę, proszę bardzo. Już troszeczkę na szybciorku, bo...
No dobrze, wiecie, o co chodzi. Dobra, polepszymy sobie Barleya, trochę nim pograłem. Poza odcinkiem. Okej, mamy tutaj to. I w ogóle wkrótce będziemy mieli Broka! Ej, to w następnym odcinku pogramy sobie w walkę z bossem Brokiem. Tak, już mam już przygotowane. Jeżeli nie zapomnę. Dobra, teraz gramy w oblężenie, ale ja muszę zrobić cięcie, bo mój telefon ma mało procent. No bo ja to nagrywam telefonem, co nie? No i właśnie jak widzicie, tutaj się zbiera takie coś śrubki. Dzięki temu zauważyłem, że po prostu chyba roboty są silniejsze. I trzeba tam zanosić do bazy. Zawsze spoko. No jakoś w Darrylem jeszcze w ten tryb nie grałem, więc naprawdę ciekawie. Okej, moi drodzy, teraz na nich podjedziemy tutaj odbijaniem się. Dobra, i teraz lecimy, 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 lecimy. Łole, dostali, patrzcie, widzieliście, jak Darryl tutaj pokonał? No nieźle, nieźle, tylko że ta ich maszynka mnie rozwaliła. No jak widzicie, ich robot tutaj idzie. Nie, chyba wam się to nie wyświetliło. A może na chwileczkę, dobra, słuchajcie, musimy bić teraz tego robota. On nas bije? Tak, on nas bije, co? Co? Ja myślałem, że on nas nie bije, myślałem, że on tylko na safe idzie. A on jednak nas bije. No dobra, ale my go jakoś tam załatwimy, słuchajcie, na 2 hity my go załatwimy, nie? Ja no, żartuję sobie tak na 1000 może hitów. Albo na 100, <laughs> nie wiem, dobra, nieważne. Bierzemy teraz tą dziewczynkę, kurde. Tą Jessie. Miałem pograć trochę Jessie w tym odcinku, ale pomyślałem sobie, że pogramy sobie tylko Darrylem, czekajcie. Oj, chyba nie mogę sprawdzić, ile mam procent, jak nagrywam, kurde. Nie mogę, dobra, mam jeszcze 14, słuchajcie, więc na spokojnie sobie to nagram. Tak, ogólnie jeszcze nie mam programu. Zastanawiam się, jaki sobie zainstalować na komputer jeszcze, więc możecie napisać, który lubicie. Bo na razie muszę nagrywać telefonem, po prostu nie mam troszeczkę jak inaczej nagrywać. No kurde, chciałem tego użyć. Na komputerze strasznie trudno się używa super ataku. To jest tak trudne. Naprawdę masakra. W ogóle dlaczego nasz robot nie poszedł? Ej, to jest nie fair. To nasz robot powinien pójść. W ogóle żadnej śrubki nie zebrałem. Tak dziwnie trochę w tym odcinku gram, ale w ogóle się nie skupiłem, słuchajcie. Czekajcie. Przez chwilkę nic nie będę mówić. Aj, przepraszam, że tak słychać, że ja spamię. Wiem, że to was może denerwować trochę, ale ja muszę tak spamić tutaj. To jest po prostu cukierka. O, bierzemy tą śrubkę. Proszę, chociaż jedną śrubkę zdobądźmy. I uciekamy! Jezus. Dobra, mamy jedną śrubkę, tak. Dark Foxy 8 zebrał jedną śrubkę. Brawo! Przydałyby się teraz jakieś kurde oklaski z YouTube'a, ale nie mam czasu teraz tego włączyć i w ogóle nie mam jak, więc no. Dobra. Nie wiem, on jest też dobry w sumie do uciekania.
Więc spoko. Dawaj śrubkę. Kurde, ja za bardzo nim podjeżdżam. Patrz, już teraz ich trzeci robot idzie. Nie wiem dlaczego. Ale w sumie mało mnie to obchodzi, że tutaj przegramy, bo przecież mamy jeszcze tą mega skrzynkę do tworzenia. Znaczy tą mega, nie wiem, jak ona tam się nazywa, ale to jest po prostu ten duży brawl box, co nie? Więc naprawdę fajnie, fajnie. Bardzo lubię nim szarżować, po prostu dlatego takim w sumie szarżuję. Możemy w sumie jeszcze raz zagrać. A to może po skrzyneczce. Kurde, straciłem pucharki. Dobra, słuchajcie, bierzemy skrzyneczkę tą. Uwaga, co będzie? Końce. Chyba nie będzie brawlera, szkoda. Ale 65 końców do Jessie. No nie ma nowego, ale... Jezu, do Bulla i 2T. Ticket i 3 gemy, no w końcu jakieś gemy, no to mi się przyda, bo ja mam mało gemów, ale mogę sobie Bulla polepszyć. <laughs> Chętnie sobie go polepszę. No i ja sobie jeszcze raz zagram może w starcie, słuchajcie. I zaraz się zobaczymy. Mam już 4 power cuby. No jednak 5. No jak widzicie, tutaj właśnie znowu wygrałem. Pierwsze miejsce, słuchajcie, więc naprawdę super. Tak, przed chwilą miałem plus 1 pucharek, ale teraz wygrałem, jest naprawdę super. W następnym odcinku prawdopodobnie sobie pogramy Brokiem, który z tego co wiem jest po prostu mega super epicki. No w ogóle mam, słuchajcie, 2 rery, nie mam nawet jeszcze Rose i Poco, ale nieważne, gra mi się bardzo dobrze, więc spoko. No, spoko poko. A więc co, jeżeli ten odcinek wam się podobał, to możecie zostawić łapę w górę. O Boże. I suba. No i co? Trzymajcie się, no i cześć. Do następnego odcineczka. Pa, pa! W ogóle nie ma skina do Darryla, ale dobra, nieważne. Pa, pa!